Lubicie Lego? A co powiedzielibyście na makietę legnickiego dworca zbudowaną właśnie z tych klocków? Koncept stał się faktem już jakiś czas temu, a od 29 kwietnia budowla w skali 1:40 cieszy oczy pasażerów odwiedzających legnicki dworzec. To pierwsza taka makieta w Polsce zbudowana na zlecenie kolejowego przewoźnika, a tym samym kolejny niesztampowy projekt Kolei Dolnośląskich.
Ma na celu przede wszystkim promocję jeżdżenia pociągami, ponieważ wiele osób, jak tutaj przyjdzie, zobaczy tak wspaniałą makietę, a też kiedyś przecież bawiliśmy się klockami Lego i każdy ma do tego sentyment. Myślę, że to jest fajny pomysł na promocję i na to, żeby zaciekawić ludzi, że pociągi są już nowoczesne.
Pomysł na stworzenie makiety przedstawiającej legnicki dworzec zrodził się w ubiegłym roku. Roku wyjątkowym, bowiem Koleje Dolnośląskie świętowały wówczas 15-lecie swojego istnienia.
Ta makieta stała tutaj w naszym Muzeum Miedzi w Legnicy. Natomiast nie chcieliśmy tego rozbierać, chcieliśmy to udostępnić także mieszkańcom Legnicy, ale nie tylko, osobom odwiedzającym Legnicę, a jest ich bardzo dużo, bo przypomnę, że dworzec nasz w Legnicy obsługuje pod względem wielkości ilości pasażerów, jest to drugi dworzec na Dolnym Śląsku. Z tego powodu u nas tutaj, gdzie mamy siedzibę, chcieliśmy jakby uświetnić ten piękny dworzec.
Umieszczenie makiety na legnickim dworcu stało się możliwe dzięki przychylności zarządcy budynku dworca, czyli PKP S.A. Każdego dnia mogą ją podziwiać tysiące pasażerów.
To oczywiście dworzec dworcu, jak zareagowaliśmy? No oczywiście pełną akceptacją, zadowoleniem. To pierwsza taka makieta w kraju, która zostanie na dworcu. Jak wiemy, dwie pozostałe, czyli Gdańsk i Gdynia, są w rękach prywatnych. I to jest piękne, że to może być, że mogą ludzie podziwiać. Dla nas jest to super sprawa.
Od kilku lat pytacie nas o zakończenie modernizacji hali peronowej. Otóż czekamy na to razem z Wami. Śpieszymy poinformować, że to nie Koleje Dolnośląskie są zarządcą tego obiektu. Jest nim spółka PKP PLK i mamy nadzieję, że finał prac nastąpi już niebawem. Tymczasem poznajcie jego, Wojciecha Reglińskiego, czyli 1/2 składu, który od pierwszego klocka skonstruował makietę legnickiego dworca.
Cały projekt to były 2 miesiące, z czego miesiąc to prace projektowo-zamówieniowo-organizacyjne, a miesiąc czysta fizyczna budowa po 12-14 godzin dziennie, codziennie. Plus przywiezienie tego i zbudowanie tutaj w dwóch etapach. Wymiary 2 na 3 metry około, zużyte 45 tysięcy klocków około, bo dokładnej liczby nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Klocki przyjechały z całej Europy, w Polsce niestety takie ilości nie są dostępne. Klocki to są zwykłe klocki Lego, takie jak każdy ma w swoim zestawie. Nie ma tutaj żadnych klejonych, żadnych ciętych, żadnych trzeciego producenta. Wszystko oryginalne klocki.
Makieta odwzorowuje m.in. główny budynek dworca kolejowego w Legnicy, fragment hali peronowej, dwa pociągi Kolei Dolnośląskich, zabytkowy parowóz TY2, który jest wyeksponowany koło dworca, czy parking przed stacją oraz samochody.
Ciekawostki, 11 zwierząt do poszukania dla wszystkich. Poza tym napisy na pociągach są specjalnie drukowane na tą okazję, na oryginalnych klockach. Zajmuje się nasz kolega i to na tyle. Każdy, kto tu pracuje bądź odwiedza, może odnaleźć swoje biuro, może odnaleźć wejście, którym wchodził przed laty z dziadkiem i poczuć się tutaj, jakby patrzył z góry na faktyczny budynek. Była to przyjemność. Pod koniec już była to przyjemność. Na początku dużo ciężkiej pracy, bo zgromadzenie tego wszystkiego, zbudowanie i fizyczne połączenie tych klocków, dużo ciężkiej pracy.
Emilu Chroboczku i Wojciechu Regliński, panowie, dziękujemy Wam za kawał wspaniałej roboty. Drodzy widzowie, jeśli do tej pory nie mieliście powodu, by odwiedzić Legnicę, zapraszamy. Przejażdżka pociągiem KD to czysta przyjemność, a zobaczenie makiety dworca to frajda dla małych i dużych. I wcale nie musicie wierzyć nam na słowo. Serdecznie zapraszamy do Legnicy.